Siemaneczko kochani, wiem, że może to być dla was dziwne, ale tak, dzisiaj wróciłam. Dzisiejszy odcinek jest totalnie niezaplanowany, słuchajcie. Nie było wobec niego żadnych planów, stwierdziłam, że go nagram jakieś 5 minut temu, bo słuchajcie, brakuje mi tego YouTube'a, a nie chcę być kolejną <laughs> youtuberką, która wraca tylko na vlogmasy, bo wstyd jak nie wiem. Robić więcej, chcę do was gadać i budować tą całą naszą społeczność, jaką udało nam się tu zebrać. Dziękuję każdemu, że tutaj w ogóle jest. Słuchajcie, dzisiaj sobie mamy pogaduszki, więc najlepiej, żebyście wzięli sobie kawusię, herbatkę. Ja tu mam kawusię właśnie. Jest godzina 17, ale tak, to jest dopiero moja pierwsza kawa, bo do wszystkiego dojdziemy, ok? To jest, słuchajcie, nasza przestrzeń. Usiądźmy, poplotkujmy, ja zacznę, a ty proszę zostaw wiadomość w komentarzu, opowiadając o swoim dniu, o swoich przeżyciach. Napisz na DM, na Insta, podziel się. Ja po prostu lubię z wami gadać, spędzać czas. W ramach motywacji możecie mi też podsyłać jakieś tematy, o których chcielibyście, żebyśmy pogadali na tym YouTubie. Na ten moment chcę skupić się w po prostu pogadankach. Ja się uważam za osobę, która lubi gadać i która lubi gadać o rzeczach, które ją napotykają i zdarzeniach, które się dzieją na porządku dziennym. Ja też lubię mieć taki stały kontakt, nie lubię, jak to jest też wszystko takie sztywne, nie wiadomo jak ustawione. To jest po prostu chill. Słuchajcie, dobra, już nie przedłużam, a obiecuję, że już nie przedłużam. Możecie mnie mieć na słuchawkach, możecie mnie widzieć, możecie nie. I zaczniemy, słuchajcie, co tam ostatnio się u nas działo. Jak możecie zauważyć, zmieniło się coś na mojej głowie, bo przedwczoraj akurat stwierdziłam, obudziłam się, po prostu wstałam, dzień jak co dzień, niby, ale mówię nie, potrzebuję zmiany w swoim życiu. I to tak mnie natchnęło do tej zmiany, że ja mówię, nie, muszę coś zrobić. Nie chciałam w ogóle dotykać koloru moich włosów, bo bardzo go lubię. Jakby nie wiem, czy kiedykolwiek znudzi mi się ten różowy, czy ja go będę chciała odstawić. Póki co to jest mój po prostu kolor, w którym ja czuję się najlepiej na świecie i w którym ja chcę zostać. No, myślałam też nad podcięciem tych włosów. Może potnę jakoś na dniach, dajcie znać, czy podcinać. Ale tak mnie wzięło, że mówię, a dobra, może grzywka, bo to było ostatnie, za co mogłam się zabrać. No, więc jest trochę krzywa, zmieniło się, ale myślę, że wygląda cute i mi się ogólnie bardzo, bardzo podoba. Miałam grzywkę jedynie jak byłam małym bobaskiem, a teraz widzicie, nie jestem już takim małym bobaskiem, bo mam 20 lat. O matko, jedyna mam 20 lat. Kolejny podpunkt, o którym powinniśmy tutaj porozmawiać, jest to, że spełniłam jedno ze swoich mini marzeń, mini jak nie mini, w sumie takich celów, planów, a mianowicie dla tych, co śledzą mnie też na Instagramie, czy w formie shortsów, słuchajcie, otworzyłam swoją kolekcję. I tak, jest to projekt koszulki, który zaprojektowaliśmy sami z Piotrkiem. I tutaj wielkie podziękowania dla Piotrka, mojego ukochanego, z tego miejsca. Przód w odbiciu lustrzanym I love myself, tak, żebyście nigdy nie zapominali. Podchodząc do lustra mogli sobie właśnie też przypominać tą wartość, która tak naprawdę jest w życiu ważna. Tył jest to całkowicie mój projekt zrobiony na tablecie i po prostu przerysowany, przełożony na Tył naszej koszulki. Jest to, słuchajcie, wełna wegańska i ja też nie wiedziałam, że to coś takiego jest, ale powiem Wam, że materiał jest naprawdę super i wiadomo, że polecam, bo to jest moje i w ogóle wiele to dla mnie znaczy, ale ogólnie jestem z niej bardzo dumna. To jeszcze Wam metkę pokażę, bo nie widzieliście. Uuu, też jest moja. Z nią w ogóle było tyle bajerów. Na początku zrobiliśmy zupełnie inny projekt, ale mi się w ogóle nie podobał. Jakby ja go zrobiłam. Ja go zrobiłam, przesłałam nawet do grafika. Grafik coś tam obrobił, ale było takie średnie. Później ten grafik jakby przestał się odzywać, <laughs> jakby straciliśmy grafika, więc mówię, ej nie, to dobrze, że grafika nie ma, bo ja chcę zrobić sama. No i w sumie lepiej wyszło, dzięki czemu miałam pełną, wolną rękę i zrobiłam swoje. Słuchajcie, już sprzedało się sporo tych bluzek, jakby ja nie oczekiwałam, nie spodziewałam się. Ja mówię, dobra, będzie 8 w ciągu kilku dni i będzie super, a już jest naprawdę dużo więcej. Więc bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie, jeśli o to chodzi, ale nie chcę tutaj się przedłużać, jeśli chodzi o takie wszystkie stricte takie rzeczy, jak to się mówi, nie reklamowe, ale takie, no bo wiecie, ja już Wam wszystkim dziękowałam i ja jestem wdzięczna, że jesteście i że mnie wspieracie, jakby jesteście najważniejsi w tym, co robię i bardzo Wam dziękuję. I to jest takie zwieńczenie i zakończenie mojej przygody, bo chciałabym tą koszulką właśnie kompletnie zamknąć mój etap w życiu, jakim jest ED. To jest taka u mnie kropka nad i. Myślę, że przedstawia ona historię nie tylko moją, ale też nie jednego, nie jednej z Was. Dla jednych jest to tylko i wyłącznie jakaś koszulka jakiejś tam randomowej influencerki, a dla mnie jest to aż koszulka, która doprowadza mnie do łez, kiedy ją trzymam w ręku i po prostu jest ze mną. I tak mogę Wam trochę zdradzić, że tak jak się obiecaliśmy, w sumie takie jak były plany, kiedy sprzeda się trochę tych koszulek, będą bluzy. Więc wchodzą niedługo bluzy i w ogóle moim <laughs> małym marzeniem, bo mam możliwość stworzenia swojego sklepu, ale oczywiście nic się nie uda bez Was. Jeśli Wam nie będą się podobać te rzeczy, nie będziecie zainteresowani, no to pewnie będę musiała to marzenie odstawić, wiecie, gdzieś w kąt. No ale póki co bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie i czuję, że po prostu jestem w miejscu, jakim chcę być i bardzo, bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Rozmawiajmy teraz o tym, co działo się dziś, bo słuchajcie, dzisiaj jest dzień 9 marca. 9 marca, wczoraj był Dzień Kobiet, w ogóle kobitki wszystkiego, co najlepsze, wiadomo, chociaż myślę, że usłyszeliście to w internecie już milion razy, więc nie będę Was przynudzać. Jesteście najwspanialsze, najkochańsze, najsilniejsze i wy o tym wiecie każdego dnia, więc nie muszę powtarzać. Wczoraj był Dzień Kobiet, od mojego Piotrka dostałam 2 zestawy Lego, mega cute, bardzo dziękuję. Autobus taki koncertowy, jaki piękny autobus Lego Friends. I dostałam jeszcze Forda Anglia z Harry'ego Pottera. Bardzo, bardzo Tobie, kochanie, dziękuję. Wczoraj w ogóle był 8 marca, a 7 marca, słuchajcie, mieliśmy już 19. miesięcznicę w związku.
19 miesięcy już jesteśmy razem. Też zastanawialiśmy się, jak długo już mieszkamy ze sobą, bo dla niektórych w ogóle to ja się dziwię. No może dla tych, co nie śledzą nas. Tak, my mieszkamy razem. My mieszkamy razem już bardzo długo. Jakby bardzo dużo, długo w skali tego, ile jesteśmy razem, bo jesteśmy razem 19 miesięcy, a mieszkamy razem, nie wiem, 17? Stosunkowo krótko byliśmy razem, a już się wprowadziliśmy i z biegiem lat, w sumie nie z biegiem lat, tylko z biegiem czasu póki co, jeszcze lata nie minęły, to słuchajcie, ja wam polecam. My jakoś tak, nie wiem, jakoś poczuliśmy od razu ze sobą to flow i z nikim mi się tak dobrze nie żyło pod jednym dachem nigdy jak z Piotrkiem. Kocham go najbardziej i chcę potwierdzić to, tak, mieszkamy ze sobą i dla tych, co nie wiedzieli, się dopytywali, wszędzie są te pytania, tak, mieszkamy ze sobą, jesteśmy razem i wszystko nam się jak najbardziej, najlepiej układa. 7 marca to była nasza 19-miesięcznica, 8 marca był to Dzień Kobiet i on był wczoraj, a 9 marca jest sobota. I słuchajcie, dzisiaj miałam propozycję jechania na waksy, ale odmówiłam z racji tego, właśnie staruszek siedzi na waksach, no ja miałam też jechać, ale odmówiłam ze względu na to, że miałam wcześniej zapisaną klientkę. I nie zgadniecie co? Klientka mnie zghostowała. Nie przyszła, nie odzywała się, ja na nią czekałam i po prostu nie przyszła. I było mi mega przykro, bo słuchajcie, zawsze jest to, wiecie, zawsze sobie tak obliczam, co się bardziej w tym momencie opłaca, żeby też cokolwiek zarobić. No i dlatego zrezygnowałam z waksów, bo za tatuaż oczywiście mam fajniej płacone, no i dupa wyszło na tyle, że nic nie mam. No ale trudno, w każdym razie no, byłam w studio, pojechałam rowerem, przynajmniej się przejechałam, bo jest dzisiaj piękna pogoda, od razu świeci słonko i wróciły Veturilo od 1 marca, czyli rowery miejskie, tu się w Warszawie nazywa to Veturilo, dla tych, co nie wiedzieli, też nie wiedziałam, dowiedziałam tutaj. I bardzo fajne rozwiązanie, w ogóle myślę o zakupie rowera, zależy mi, żeby to był jakiś taki grat, żeby on po prostu jechał, był całkiem wygodny, ale nie za drogi, tak za 2-3 stówki jakiegoś grata bym kupiła, tak żeby go jechać, on by stał i tak na dworze, bo nie mamy miejsca w mieszkaniu, więc on by stał pod blokiem i tyle. I miałabym wszędzie gdzie dojechać, bo ja słuchajcie, do tych rowerów miejskich mam tak, że do pracy jadę rowerem 25 minut, ale muszę jeszcze 15 minut z domu dojść do przystanku, gdzie są te rowery, więc no tutaj jest jedynie taki trochę zgrzyt. Więc teraz w moich planach będzie niebawem kupić sobie rower, ale myślę, czy może poprosić rodziców może na zająca, bo niedługo jest zając, czy chcieliby mi się jakkolwiek dołożyć, ale to naprawdę zależy mi na jakimś kompletnym gracie. Ja nie chcę żadnego OE roweru, bo ja wiem, że on zimą też będzie musiał siedzieć na tym dworze i no po prostu Wiecie, chodzi mi o to, żeby on po prostu jeździł i miałabym go pod domem. Z rzeczy, które jeszcze chcemy sobie zakupić, bo słuchajcie, tak dzisiaj skaczemy po tematach. Ja wiem, że to jest mega nieogarnięty odcinek, ale mega za wami tęskniłam i po prostu sam fakt tego, że mogę sobie usiąść i z wami porozmawiać, no po prostu wyraża we mnie całe szczęście, więc napiszcie w komentarzu, czy wy też lubicie tak sobie posiedzieć, pogadać, czy chcecie, żebym wróciła częściej z takimi pogadankami. Jeśli tak, to o czym pogadamy i tak dalej. Słuchajcie, wracając. Jest już marzec, a tak jak już wszędzie zapowiadałam, wszystkim mówiłam i wszyscy już wiedzą w koło, że w marcu chcemy wziąć drugiego kotka. Ale słuchajcie, ostatnio pojawił się pomysł taki, że w marcu, jeszcze pod koniec marca albo na początku kwietnia, pojedziemy sobie z Piotrkiem gdzieś na wakacje. Nie byliśmy w zeszłym roku razem na żadnych wakacjach, w sumie nie byliśmy nigdy na żadnych wakacjach razem i chcielibyśmy pojechać sobie na jakieś takie, wiecie, last minute, skorzystać z tych tanich oferty. Nie wiem, nie będziemy wydawać nie wiadomo ile, ale słuchajcie, możecie polecić, jak ktoś z Was leci lub leciał właśnie w marcu, kwietniu do jakichś ciepłych krajów w miarę i nie zapłacił nie wiadomo ile pieniędzy. Chcemy naprawdę tak odpocząć, też jednocześnie będziemy tam nagrywać, montować, więc jakby nasza praca będzie wykonywana, ale też jednocześnie będzie taki reset dla umysłu, wiecie, o co chodzi. No i dlatego, że chcemy pojechać na te wakacje, to na razie wstrzymujemy się dla kotka, w sensie z koteczkiem drugim. Póki co mamy Drakulę, no Dracula nie wiem jeszcze gdzie będzie, kiedy pojedziemy na te wakacje, no ale jak wrócimy, chcemy zagwarantować mu drugiego braciszka. No nie, maleństwo, no nie. Opowiedziałabym w sumie Wam sporo o tym, co się dzieje u mnie w tatuażu, w sensie w dziedzinie mojego życia, jakim jest tatuaż, bo pewnie wiecie, że robię tatuaże. No, ale dzieją się pewne komplikacje, szykuje się coś, nie wiem, nie chcę zapeszać, więc na razie Wam nie powiem, ale myślę, że nadchodzą zmiany, mam nadzieję, że na pozytywne, nastawiam się tak na to i opowiem Wam więcej o tym, jak to po prostu już będzie w planach. Póki co Wam tylko mogę powiedzieć, że oczywiście zapraszam do mnie na dziarki, bo ostatnio naprawdę nie idzie, w sensie klientów nie jest za dużo, tak jak myślicie, niektórzy z Was pewnie, że śpimy na pieniądzach i nie mamy terminów, no to nie z każdego klienta cieszymy się jak naprawdę na wagę złota, bo to jest coś mega super. Nie dosyć, że kochamy to robić, to jeszcze, wiecie, no łączy się to z naszą pracą. Z rzeczy, które się działy ostatnimi czasy, o, to też jest ciekawe, porozmawiać o tym, że wystąpiłam na odcinku u Dr. Hudu. Chyba jeszcze nie ma tego filmu. Dajcie znać, czy oglądacie Hudu, nie wiem. I zawsze zapominam sprawdzić, jak ma na imię. Jest z Poznania w każdym razie, więc moje rejony. Na początku wystąpiłam w shortsie i to było mega słodkie, jak zaczęliście mnie rozpoznawać i pisać, że to ja u niego na kanale. No i później dostałam zaproszenie do odcinka i myślę, że ten odcinek pojawi się chyba w przyszłym tygodniu, więc wyczekujcie. Mam nadzieję, że nie zrobiłam tam z siebie jakiejś krejzolki, ale trochę się stresowałam, wiadomo, wiadomo, to takie, wiecie, występowanie przed kamerami to No nie jestem przywyknięta tak. Ja lubię w swoim gronie, w swoim odludziu, takie mieć swoje małe domiątko. Nie wiem, co ja gadam. Po prostu swoją przestrzeń, w której chcę z wami porozmawiać. Ostatnio złapała mnie też rozkmina, słuchajcie. Jak ludzie się poznają, jak ludzie poznają innych ludzi, jak jakby łapią te więzi, bo ja jakby mam znajomych, mam osoby, którymi się otaczam, mam przyjaciół i jakby nigdy nie miałam problemu z nawiązywaniem nowych znajomości, ale tak ostatnio złapała mnie rozkmina, bo ostatnio też bardzo dużo czytam X, Twittera, nie wiem, jak zwał, tak zwał. Po prostu czytam sobie i łapię rozkminę, bo ja lubię sobie łapać rozkminę o życiu. No i w jakich sytuacjach ludzie się poznają? No wiadomo, że w pracy, no wiadomo, że w szkole, no ale to są takie standardy. Ale też wiem, że wiele osób ma problem z poznaniem kogoś tak, o po prostu ktoś chce do swojego życia wprowadzić nowego człowieka. Go for it. I chcę wam powiedzieć, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak po prostu podejść do ludzi i zagadać. Bo słuchajcie, ja tak zrobiłam niejednokrotnie. Zawsze mi się wtedy przypominają te takie scenariusze jak za dzieciaka, kiedy jesteś sam na placu zabaw i z mamą i jest pełno dzieciaków, ale nikogo nie znasz i tylko mama mówi, no idź, no idź do nich, spytaj się o imię, no idź, idź, pobaw się, pobaw. No a ty zawsze taka nie, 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 nie. To trzeba przełamać tą barierę i słuchajcie, zamiast nie, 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 trzeba iść w to. Jak podchodzę do ludzi, to zwykle zagaduję, nie wiem, czy tym jak ładne ma ubranie jakieś, czy jak ładnie wygląda, czy ma słodkiego pieska, czy coś takiego, no to tak wyglądają moje relacje z sąsiadami ogólnie. Jakby miałam kilka sytuacji, czy podczas eventów jakich, na którym byłam, czy podczas tak, o po prostu jak, nie wiem, czy na jakichś imprezach typu Pyrkon, kiedy byłam sama, no to nie chciałam chodzić sama, więc podchodziłam do ludzi, zagadywałam i próbowałam zawiązać tam jakiś kontakt i jakby to jest spoko. Jednak moja rozkmina o tym, jak poznawać ludzi i czy to jest okej, czy się podchodzi do nich, po prostu zagaduje. No właśnie, jak to wyczuć, czy ta druga osoba chce tego, czy nie? Bo wiecie, możecie podejść, no i fajnie, wy przełamaliście jakąś tam swoją granicę, a ta druga osoba nie chce z wami gadać. I wtedy jest, jak to? Się zniechęcam. Ale też jednocześnie bardzo uszanować to, kiedy ta jedna osoba mówi, ej, nie mam moodu porozmawiać, nie mam ochoty, śpieszę się, nie wiem, nie mój dzień na poznawanie ludzi, nie czuję się w humorze, nie wiem, czy mam plany. Patrzcie, jaki ładny, słodki. Najważniejsze w tym wszystkim, w tych nowych znajomościach i w tych relacjach międzyludzkich jest po prostu komunikacja. Jak ludzie zaczynają ze sobą rozmawiać, to naprawdę relacje zaczynają mieć różne sensy. Ale po co ja to wszystko, słuchajcie, mówiłam? Bo tak by wam mogło się wydawać. Słuchajcie, chcę wam opowiedzieć teraz historię. Kiedy byłam w Poznaniu. Byłam w Poznaniu, słuchajcie, w lutym. Nie pamiętam którego, ale w lutym, na ferie, kiedy oni mieli, drugi tydzień ferii byłam, słuchajcie. No i złapałyśmy się z Olgą Z Olgą na nami się złapałyśmy. Najpierw przyjechała do mnie, później sobie wyszłyśmy na miasto. No i słuchajcie, idziemy sobie przez Wrocławską Półwiejską, gdzieś jakieś tamte rejony w Poznaniu, czyli centrum Poznania ogólnie. No i podchodzi do nas typ. No i najpewniej typ też miał po prostu mood, żeby poznać nowych ludzi, żeby się otworzyć, żeby, wiecie, nie wiem, no, napotkać nowych przyjaciół, czy kogokolwiek, czy może żonę spotkać, nie wiem, tego nie wiem. W każdym razie, no idą sobie takie dwie wariatki, nie? Różowa i niebieska. Obie wyglądają jak z cyrku, no ale dobra, to już nie jest ważne, nie? To jakby ważne nie jest. No ale podchodzi do nas jakiś typ, na około 23-4 lata, on chyba mówił ile ma, ale chyba jest w wieku Olgi, może 25 chyba, no, jakoś tak. Dobra, nieważne. No jakoś w tym wieku. Podchodzi do nas i zaczyna coś mówić o naszych butach. Mieliśmy Buffalo, więc te na platformie. No i zaczyna zagadywać, że o, fajne buty, fajne buty. Ja mówię, dzięki, dzięki, dzięki. Mówimy, no spoko, spoko. No po czym, słuchajcie, ja wtedy chciałam odprowadzić Olgę na terapię, bo Olga szła na terapię i po prostu pojechać do domu. Więc chciałyśmy ruszyć, a ten gościu do nas, że ej, a co robicie? Ja się przejdę z wami. Mówimy, na terapię idziemy, nie? W sensie, no niekoniecznie musisz z nami iść. Jakby taki niechętny byliśmy od razu, mówimy mu, że no nie mamy zbytnio czasu, śpieszymy się i lepiej, żeby znalazł sobie kogoś, po prostu spytał kogoś innego, czy może się przyłączyć, po prostu też nie mamy nastroju, nie jesteśmy w nie wiadomo jakim nastroju, żeby poznawać nowych ludzi. Dawno się nie widziałyśmy, chciałyśmy spędzić czas tylko we dwie. No ale słuchajcie, jak już się przyłączył, to nie dało się go odłączyć. No normalnie jakąś pępowinę czy sznurem zawiązał się wkoło nas. Oczywiście tylko tak mówię, tak nie było, żeby nikt się nie wziął tego do siebie. W sensie nie było ze sznurem, nie było żadnego sznura. W każdym razie, słuchajcie, no przyczepił się. No i ja idę odprowadzić tam z Olgą do tej terapii, a on idzie za nami. Zaczyna opowiadać swoje historie życia, o tym, kim są jego rodzice, że mieszkał gdzieś tam, teraz mieszka tutaj, przyjechał na jakiś okres. On jakby dużo zaczynał mówić, jakby mówił o sobie przede wszystkim i to było, nie wiem, najpewniej był po prostu samotny i potrzebował kontaktu z ludźmi i my to absolutnie zrozumiałyśmy, no ale jednocześnie nie miałyśmy ochoty z nim rozmawiać i mu to mówiłyśmy, ale też nie w taki chamski sposób, bo widać było, że po prostu szuka przyjaciół, słuchajcie, szuka przyjaciół. Zaczął nam później mówić o tym, że chce otworzyć jakiś kanał na YouTubie, więc nie wiem, czy jakkolwiek nie powiązał na przykład Olgi z YouTube'em, czy jakoś internetowo, nie wiem. Ja byłam już tak trochę wykończona tym, że on z nami idzie, bo to był kawałek drogi, jakoś 15 minut z nami szedł. Ja już po prostu naprawdę nie chciałam, żeby on szedł. Ja nie chciałam. Nie chciałam, bo chciałam pogadać z Olgą. I Olga chciała pogadać ze mną. Więc chcieliśmy sobie iść pogadać na spacerku. No, ale ten typ się dołączył, nie?
No, więc stwierdziłam, że okej, no widocznie nic nie jestem w stanie zrobić. No, nic nam nie robi, nie robi nam krzywdy, tylko rozmawia. Okej, okej, niech będzie. Idziemy w to. I złapałam coś takiego, że kurde, a jakby tak wymyślić sobie całą swoją historię. Stwierdziłam, czemu nie. Niestety przedstawiłyśmy się Ola i Olga, więc tak jak powinno być. No ale nic innego już później się nie zgadzało. Ja, słuchajcie, byłam zawodową fryzjerką, opowiadałam o zawodzie fryzjerskim. Olga natomiast robiła tatuaże dzielnie, są też, wiadomo, na jej ciele. Ja już mam narzeczonego, Olga męża z dwójką dzieci i jakby, wiecie, to makaron na uszy zaczęłyśmy nawijać, trochę się przy tym pośmiałyśmy. Myślę, że gościowi też się spodobało, jakby słuchał uważnie, zadawał pytania i jakby interakcje ludzkie, myślę, że jeśli chodzi o rozmowę, zostały zaspokojone. Oczywiście jak się dowiedział, że mamy mężczyzn, to już tak, wiecie, już tak niechętnie do nas chciał jakoś, nie wiadomo jak podbijać, już mówił, że chyba sobie już niedługo idzie, że idzie w drugim kierunku, no i wiecie. No dobra, więc ja się rozdzieliłam, szłam do domu, Olga poszła na terapię, on ją odprowadził na tą terapię jeszcze dosłownie tam z minutę drogi, no i podobno sobie poszedł. No i to była taka śmieszna historia, ale w sumie też od tego się zaczęło moje też myślenie, że ej, w sumie jak pojedziemy sobie na wakacje, to fajna przygoda jest rozpocząć takie kolejne życie i tak po prostu sobie wymyślić jakiś scenariusz. Przecież ci ludzie nie muszą nas znać. Jakby to są takie, wiecie, chwilowe, nie prześwity, tylko takie przejścia ludzi przez nasze życie. I nie ze wszystkimi musimy być szczerzy i otwarci. Jakby okej, kłamstwa są złe i to oczywiście mamy, jest potwierdzone tutaj i jakby nie popieramy kłamstwa, ale słuchajcie, jeśli chodzi o takie małe kłamstewka na potrzebę zaspokojenia i jego potrzeby nawiązywania kontaktu z ludźmi i naszych takich, że nie mieliśmy ochoty nawiązywać kontaktu z ludźmi, ale przynajmniej chcieliśmy mieć z tego jakiś fun. Więc nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Czy mieliście ostatnio jakieś śmieszne sytuacje z ludźmi, którzy, nie wiem, albo podbili do was, albo wy byliście jakąś przyczepą i po prostu stwierdziliście, ej, podbijam do nich i się nie odłączam. Ja przyznaję, że ja też potrafiłam tak być. Jakby potrafię robić coś takiego i wiem, że to nie jest łatwe do kontrolowania, więc jakby <laughs> też rozumiem. Ogólnie jestem bardzo, bardzo ciekawa, słuchajcie, waszych historii z ludźmi. Może jak spotkaliście i poznaliście ze swoimi przyjaciółmi czy z partnerami. Nie wiem, czy wy kiedykolwiek słyszeliście o naszym poznaniu z Piotrkiem. W sumie moglibyśmy o tym opowiedzieć. Dajcie znać, czy chcielibyście właśnie odcinek ja, Piotrek i po prostu byśmy sobie gadali, kawusie wypili, nie wiem, porozmawiali na danych tematach, przy okazji opowiedzieli, jak to u nas wygląda, co nas łączy, I tak dalej. No, chociaż co nas łączy, to myślę, że wszyscy już dobrze wiemy. Słuchajcie, kochani, dziękuję Wam za tą kawusię, dziękuję Wam za spędzenie razem czasu. Dajcie znać, w jakich okolicznościach mnie słuchali. To na spacerze, czy to podczas malowania się, czy to podczas sprzątania, cokolwiek. Dziękuję, że jesteście. Raz jeszcze zapraszam Was na stronę Daily Myślnik Wear po zakup koszulki, oczywiście dla zainteresowanych. Wpadajcie na Instagramka, bo tam możemy częściej ze sobą pisać. Mamy bezpośrednie kontakty i relacje. Dziękuję, że jesteście raz jeszcze. Trzymajcie się, do zobaczonka i hejo!